Sponsorem programu był właściciel portalu ogłoszeniowego www.nieruchomościonline.pl.
Na program zaprosił sponsor. Producent nowego papieru toaletowego Velvet Comfort.
Na program zaprosił sponsor Lorenz, producent chipsów Crunchips.
Grzegorz zawsze głosował tak jak Patrycja i to mi się nie podoba.
Nikt jeszcze nie powiedział twojego imienia.
Pobiegnij i powiedz wszystkim. Siedzi przy tobie cichy zabójca.
The Traitors. Zdrajcy. Nowy odcinek dziś o 19:45 w TVN.
Sponsorem programu jest właściciel sklepu internetowego Dolina Noteci.
Sponsorem programu jest właściciel aplikacji i sieci salonów sprzedaży wycieczek do Egiptu. Wakacje.pl.
Sponsorem programu jest właściciel marki Eveline Cosmetics, producent serii pielęgnacyjnej Serum Shot Professional Face Therapy.
Świąteczne wydanie programu Autentyczni.
Jesteś na emeryturze, jak pani się z tym czuje?
Czy pani tęskni za swoim mężem?
Autentyczni. Jutro pierwszy od lat wywiad z Justyną Kowalczyk-Tekieli o 11:30 w TVN.
Sponsorem programu jest Alwernia Planet, organizator wystawy Harry Potter The Exhibition w Polsce.
Na program zaprasza jego sponsor T-Mobile, dostawca światłowodu i telewizji dla domu.
Każdego dnia podążasz za swoją pasją. Podejmujesz wyzwania. Dla ciebie, dla nas. Razem. Omoda Jaecoo.
W mojej firmie mam wielu ekspertów. Eksperta od projektów na wczoraj. Eksperta od podatków i od zaopatrzenia. Teoretycznie wszystko załatwię sam, ale technologicznie...
Technologicznie masz od tego Orange. Światłowód dla firm z cybertarczą. Masz od tego Orange. Wsparcie IT. Masz od tego Orange. Wszystko to z internetem firmowym. A do tego smartfon Samsung. Bez opłat przez rok.
I nie wszystko muszę sam?
Teoretycznie możesz, ale technologicznie Orange tu jest.
Pijesz owoc i jesteś gotowy. Pierwszą z 5 porcji masz z głowy. Szklanka owoc jak 1 do 1. 1 z 5 owoców dziennie. Pijesz owoc, pijesz porcję, sok do śniadania, to proste.
Wafelki Roshen i chrupali długo i szczęśliwie.
Lipton Raspberry Ice Tea.
Nowy wielki smak. Lipton Raspberry Tea changes everything.
Soda Stream jest tu, wznieca eko duch, świeżych bąbelków ruch. Napojów świat, kreuj smak, twórz je każdego dnia. Na jeden dryk, wodę gazowaną w mig. Więc raz, dwa i gotowe Soda Stream. Now push it. Z łatwością zamień też plastik na bąbelków moc. Soda Stream cię orzeźwi cały dzień, całą noc. Now push it. Kreuj z nią własny smak.
Chcesz, by twoja Pepsi miała orzeźwiający cytrynowy smak, ale krojenie i wyciskanie daje ci prawdziwy wycisk? Masz dość dźwigania cytryn, by w kuchni czuć jedynie bezsilność? Odkryj Pepsi Twist oraz Pepsi Zero o smaku cytryny. Zapomnij o krojeniu, wyciskaniu i dźwiganiu. Prawdziwe orzeźwienie? Nigdy nie było prostsze. Pepsi o smaku cytryny. To takie proste!
TVN24 Plus daje do myślenia.
Lay's Oven Baked prosto z pieca. Bo pieczenie oznacza doskonały smak i 50% mniej tłuszczu. Efekt? Lay's Oven Baked, bo pieczone jest pyszne.
O! Krakowska.
No ale jaka?
Sucha. Z szynki. Długo suszona. Nie. 100 godzin suszona.
Jak krakowska, to tylko sucha krakowska z szynki. Olewnik. Jedzenie ma znaczenie.
Czemu zgodziłam się na tę randkę? Ostatnio ciągle czuję się pełna. Wieczorne jedzenie nie pomaga. Kiedy znów będę się czuć jak dawniej?
Czemu nie spytasz swojej wątroby? To może być znak, że twoja wątroba nie domaga. Weź lek Essentiale Max. To najsilniejsza dawka w jednej kapsułce, która komórka po komórce przyspiesza regenerację wątroby.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Essentiale Max. Regeneruj swoje życie komórka po komórce.
Nowa koronka Intimissimi. Ultra komfort, ultra miękkość, ultra doskonałość. Biustonosze do miseczki F.
Na program zaprasza jego sponsor, producent kolagenowych kremów do skóry dojrzałej Dermika.
Na program zaprasza sponsor, właściciel marki Bytom, sieci salonów stacjonarnych i sklepu internetowego z modą męską.
Sponsorem programu jest właściciel parku rozrywki Energylandia, organizator wycieczek szkolnych z warsztatami edukacyjnymi.